Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i dzisiaj opowiem Wam o tym, czym są artefakty, jak możemy ich używać i czemu powinniśmy wystrzegać się anomalii. Zapraszam serdecznie. Na starcie ustalmy, po co i dla kogo jest ten materiał, czyli jeżeli jesteście wieloletnimi stalkerami, weteranami serii, lubicie lore Stalkera i tak dalej, to tak naprawdę nic nowego tu nie znajdziecie. Możecie się rozejść, ale oczywiście zapraszam, żebyście jednak zostali. Może coś tam zawsze skubniecie, może coś pominęliście, może coś ciekawego wam w ucho lub w oko wpadnie. Więc dla kogo jest ten materiał? Materiał jest dla ludzi, którzy prawdopodobnie nie grali w pierwsze trzy części Stalkera, zaczynają od Stalkera dwójki i tak naprawdę gdzieś tam ciężko im zrozumieć, o co chodzi z tymi artefaktami, anomalie co chwilę ich zabijają i tak naprawdę nie wiedzą, po co mieliby te artefakty nosić, po co ich szukać i tak dalej, i tak dalej. Co ważne, to nie będzie spis wszystkich artefaktów i anomalii oraz tego, jak działają, a raczej ogólny poradnik, jak się one zachowują, czego powinniśmy unikać i po co w ogóle artefakty są nam w świecie gry potrzebne oraz co jeżeli tracimy zdrowie i nie wiemy dlaczego, a nasze promieniowanie wciąż się podnosi. Także słuchajcie, bardzo krótko o anomaliach. Anomalie są to zjawiska, które nie występują poza zoną, występują one tylko i wyłącznie w zonie i są to zazwyczaj w 99% tak naprawdę lub w większości można powiedzieć zjawiska dla nas negatywne. Są to zjawiska, które będą chciały nas zabić i na które powinniśmy uważać. Aczkolwiek czemu one są dla nas ważne? Ano dlatego, że produkują one artefakty. Co ważne, co się tyczy anomalii, w świecie Stalkera 2 możemy znaleźć dwa typy anomalii. Pierwsze to będą anomalie zwykłe, takich będzie masa w świecie gry, naprawdę ogrom. Drugie to będą anomalie legendarne, takie jak Bulba, którą omówiłem już na kanale, czy takie jak Pole Maków, które w sumie zaraz po tym materiale niedługo również na kanał wleci. I takich anomalii będzie w świecie gry tylko kilka. I czemu o tym mówię, czemu jest to ważne? Tak naprawdę Pole Maków, Bulba czy wszelkie anomalie legendarne będą również posiadały w sobie artefakt, aczkolwiek nie będzie to artefakt wyprodukowany przez tę anomalię, czyli nie będzie on się w niej regularnie pojawiał, tylko będzie to przedmiot zmieniony, czyli jakiś przedmiot codziennego użytku, który został przez tą anomalię zmieniony i możemy go podnieść raz i tylko raz i nigdy on więcej już się w tej anomalii nie pojawi. Natomiast anomalie zwykłe produkują, można powiedzieć, artefakty na normalnych zasadach, czyli regularnie w danych anomaliach, w polach anomalii dokładniej, będziemy mogli znaleźć różnego rodzaju artefakty. Kiedy? Co do zasady powinny się one gdzieś tam zazwyczaj wytwarzać po emisjach, aczkolwiek z mojej perspektywy w aktualnej wersji gry bywa różnie. Czasami ta emisja u mnie nie występuje, a i tak Na polu anomalii i tak mogę znaleźć artefakt, mimo że wcześniej, jakiś czas wcześniej już z tego pola artefakt wyciągnąłem. Jest takich pól anomalii w grze bardzo dużo i tak naprawdę w te miejsca opłaca się wracać. Nie będziemy tu omawiać wszystkich z nich, bo nie ma to najmniejszego sensu, ale na pewno jeżeli w Stalkera 2 gracie, to wraz z waszą grą będziecie takich miejsc odnajdywać coraz więcej i gdzieś tam cofając się do różnych lokacji pewnie nauczycie się po prostu, żeby przy okazji z detektorem wskoczyć w takie pole anomalii i zobaczyć, czy nie wyskoczył nam kolejny artefakt. No i przejdźmy, słuchajcie, do artefaktów. Czym są artefakty? Tak jak już wspomniałem, artefakty są wytworem anomalii, czyli tworzą się w anomaliach. I tych artefaktów jest w świecie Stalkera 2 naprawdę sporo i mówiąc tak bardzo ogólnikowo, są to przedmioty, które posiadają pewne właściwości, zarówno pozytywne, jak i niestety negatywne, które możemy na siebie założyć, a dokładniej w pojemniki na artefakty, które mamy przypisane do naszych kombinezonów. Im lepszy kombinezon, tym więcej pojemników, aczkolwiek nawet te niższe kombinezony często możemy u technika przerabiać, możemy je ulepszać, tak aby posiadały więcej miejsc na te artefakty. I tak na przykład kombinezon, który w tym momencie widzicie u mnie założony na ekranie, posiada standardowo 2 miejsca na artefakty, natomiast ulepszony posiada 4 miejsca na artefakty. I tak naprawdę oznaczone jest to ikonką takiego właśnie artefaktu. W momencie, kiedy najedziemy na ten nasz kombinezon, to u góry mamy liczbę przy tej ikonce i ona nam pokazuje, ile takich artefaktów możemy na siebie założyć. No i słuchajcie, czas przejść do mięska, czyli tego tak naprawdę, co nam artefakty dają, bo jak już wiecie z tego poradnika, możecie je na siebie zakładać i mają one właściwości zarówno pozytywne, jak i negatywne. No i kiedy najedziemy na taki artefakt, to zawsze jest napisane na tym artefakcie, jakie on posiada właściwości. Zazwyczaj tak naprawdę negatywną właściwością każdego lub większości artefaktów jest to, że wywiera one na nas pewne promieniowanie, czyli tak jakbyśmy mieli promieniowanie w świecie gry, tak samo i artefakty mają promieniowanie. I to, co jest ważne, to to, jaki poziom promieniowania wydzielają, a jaki poziom danej właściwości pozytywnej one nam dają. Czyli jeżeli na przykład będziemy mieli na zielono zaznaczone, że dany artefakt powoduje zmniejszenie obrażeń fizycznych jako małe i jednocześnie będzie miał na czerwono napisane, że powoduje również małe promieniowanie, no to tak naprawdę słabe, nie małe, przepraszam, słabe, to oznacza to, że będziemy dostawać w tym momencie po jego założeniu słabą dawkę promieniowania. Aczkolwiek można to obejść. Po pierwsze, istnieją artefakty, które chronią nas przed promieniowaniem i żeby na przykład zredukować promieniowanie negatywne słabe, musimy założyć artefakt, który będzie miał promieniowanie pozytywne na zielono również słabe. Musi się to wyzerować. Lub możemy założyć artefakt, który ma promieniowanie na zielono średnie i do tego dwa artefakty, które mają 2 na czerwono słabe, czyli rozumiecie, 2 słabe to jedno średnie, 3 słabe to jedno duże i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób musimy reagować wzajemnie tymi artefaktami na siebie, tak żeby doprowadzić do stanu zerowego, gdyż jeżeli będziemy chociaż słabe promieniowanie na siebie dostawać, to nasz wskaźnik promieniowania będzie cały czas rósł. I spotkałem gdzieś tam na Reddicie, na różnych forach pytania, czemu dostaję cały czas promieniowanie, czemu moja postać umiera, mimo że stoję w miejscu. No właśnie często dlatego, że dostajemy promieniowanie od artefaktów, gdzieś nie zwracamy na to uwagę i w końcu nasza postać umiera od zbyt dużej dawki promieniowania. Warto również dodać, że w późniejszym etapie gry te lepsze kombinezony możemy u technika wyposażać w ulepszenie, które powoduje, że jeden lub dwa i więcej, ale zazwyczaj chyba maksymalnie to jest dwa, sloty na artefakty będą chronione przed promieniowaniem. Ale tak jak mówię, jest to raczej w późniejszym lub przynajmniej w średnim etapie gry, na tych lepszych kombinezonach i egzoszkieletach i zazwyczaj musimy na to znaleźć również schemat w postaci pendrive'a, żeby dany technik mógł to wykorzystać i nam założyć, ulepszyć. Dzięki temu artefakty umieszczone w takich slotach zabezpieczonych nie będą wydzielały promieniowania w ogóle, a takie sloty będą oznaczone taką delikatną zieloną obwódką pod naszą zbroją, tam gdzie mamy te sloty na artefakty. No i najważniejsze, jak możemy poszukiwać artefaktów. To tak naprawdę mówi nam w pewnym sensie już tutorial na początku gry i nie jest to trudne. Musimy po prostu wyciągnąć wykrywacz. Domyślnie z początku gry pewnie będzie to echo, czyli ten, który teraz widzicie na ekranie, taki żółty, i wykrywacz będzie nam dawał sygnał, akurat w przypadku echo, jeżeli po pierwsze w okolicy znajduje się artefakt, a następnie ten dźwięk wydawany przez ten niebieski sygnał będzie coraz częstszy, im bliżej danego artefaktu będziemy się znajdywać. I jeżeli podejdziemy dostatecznie blisko, to w końcu ten artefakt ukaże się naszym oczom, gdyż domyślnie jest niewidzialny, wyskoczy z anomalii i będziemy go mogli podnieść, aczkolwiek warto tutaj dodać, że czasami można się poirytować, gdyż chodzimy dookoła i tak naprawdę ten artefakt nie chce wyskoczyć. I może się okazać, że po pierwsze jest gdzieś pod nami albo nad nami i tak dalej, a po drugie te artefakty delikatnie się w anomaliach poruszają, więc najzwyczajniej w świecie gdzieś tam on może delikatnie przeskakiwać, a my na przykład będziemy chodzić dookoła tej anomalii. Co warto dodać, to że zawsze powinniśmy mieć w rękach śrubkę i dezaktywować te anomalie na sekundę, dwie, tak żeby bezpiecznie przez te pola anomalii przejść, inaczej będziemy dostawać spore obrażenia, a w przypadku niektórych anomalii będzie to po prostu insta-kill, jeżeli nas już złapią w swoje szpony, dlatego śrubka i detektor i do przodu. Co do samych detektorów, w grze według mojej wiedzy są 4.
Detektory. Pierwszy to jest Echo, trzy kolejne. Wydaje mi się, że wszystkie można zdobyć w pewnym sensie za darmo, w pewnych etapach gry i na pewno z dwóch udostępnię Wam za jakiś czas poradnik kolejnych po Echo, aczkolwiek ostatni z nich nie jestem pewien, czy można znaleźć za darmo. No i w takim razie jak go znaleźć? No tak samo jak i całą pozostałą resztę możecie je kupić również od handlarzy, czyli jeżeli zależy Wam na lepszym detektorze, to po prostu zachodząc do danej bazy, zawsze sprawdźcie inwentarz danego handlarza i tak naprawdę powinien on już mieć dla Was coś lepszego. Drugi detektor jest dostępny już po wysypisku, tak naprawdę w następnej bazie do kupienia. No i słuchajcie, zbliżamy się do końca. Tak naprawdę to już by prawie było na tyle. Warto tylko dodać, że artefakty, których nie nosicie, których nie używacie, możecie schować w schowku, ale oczywiście są one podstawową walutą w pewnym sensie w świecie Stalkera tak naprawdę, gdyż każdy handlarz z wielką chęcią artefakty od nas kupi i są one dosyć drogie, w zależności od tego, jaki to jest artefakt. Im lepszy, tym droższej możemy go sprzedać, gdyż tak naprawdę słabsze artefakty mają gorsze statystyki i mają ich mało, ale coraz lepsze artefakty mają tych statystyk coraz więcej i są one coraz lepsze. Dlatego opłaca się upgrade'ować nasze kombinezony, szukać odpowiednich artefaktów i końcowo ułożyć sobie taki build w pewnym sensie z tych artefaktów, jaki nam najbardziej w grze odpowiada i jaki potrzebujemy. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Tak jak mówiłem, nie jest to poradnik przeznaczony w większości dla starych wyjadaczy Stalkera, bardziej dla nowych graczy, którzy nie rozumieli, dlaczego coś tam się dzieje, na przykład z ich postacią lub po co są w ogóle te artefakty, po co je szukać, gdzie je szukać i tak dalej. I mam nadzieję, że takim właśnie graczom ten poradnik się przydał, ale może i coś starzy wyjadacze z niego, dla siebie wyciągnęli. A tymczasem, jeżeli poradnik Wam się przydał, jeżeli poradnik Wam się podobał, to oczywiście zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami, no i łapkę w górę, jeżeli uznacie, że materiał był fajny, materiał był dla Was pożyteczny. A tymczasem mówił dla Was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.